I ulepszać narzędzia.
W górę, aby wysłać ping, użyj pad kierunkowy, użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
Drużyna przeciwna zbudowała centrum ulepszeń. Rosną w siłę.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping ulepszenie, zbuduj wieżę mocy drużynie.
Twoi przeciwnicy zbudowali kolejne centrum ulepszeń.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
W bazie twoich przeciwników wybudowano kolejne centrum ulepszeń.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza.
Sojusznicze budowle są atakowane.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać, użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie.
Przeciwnicy atakują twoje linie obrony.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża ogłuszająca. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża ogłuszająca drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża uderzeniowa drużynie.
O, twoja obrona obrywa.
Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża rozpraszająca. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping chata stolarza drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża uderzeniowa drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, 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 aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
Twoja drużyna ma teraz więcej miejsca na ulepszenia.
Jorge lub Sejsno pinguje, style.bowl, horda zarodników, style.
Haha! Twoi przeciwnicy ledwie bronią swojej bazy. Twój przeciwnik właśnie nauczył się zbierać czerwienic.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping brama. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping. Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping brama drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping, użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
Przeciwna drużyna może teraz zbierać czerwienic.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping, użyj pad kierunkowy w górę, aby przycisk wyśrodkuj. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping, użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping brama drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Gracz Team Harks dołączył do gry. Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Jorgelut Sejsno pinguje, style.bold, niebieska baza, użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
Uważaj na swoją obronę. Nadciągają wrogowie.
Gracz Team Harks opuścił grę. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w gracz Bencik 05 opuścił grę. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping brama drużynie.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping brama drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwa, użyj pad kierunkowy w górę, aby gracz LeoGamer 3018 dołączył do gry.
Siły obronne przeciwników ponoszą straty.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping ulepszenie, zbierz czerwienit drużynie.
Struktury obronne w twojej bazie macierzystej obrywają.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
Drużyna przeciwna właśnie zbudowała wyrzutnię czerwieni.
Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, a gracz Storm Benji dołączył do gry.
Robi wrażenie.
LeoGamer 3018 pinguje, style.bowl, niebieska baza, style.
Napastnicy uderzają na przyjazne budynki.
Użyj pad kierunkowy, użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Gracz Pink Rainbow 404 przycisk, wyśrodkuj. Użyj pad kierunkowy w górę, aby użyj pad kierunkowy, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur. Gracz Jorgeluk Face opuścił grę.
Przeciwnicy atakują twoje linie obrony.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping ulepszenie, zbierz czerwień, użyj pad, użyj pad kierunkowy, gracz Ilis 35, 30, użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping ulepszenie, płomienie stworzenia drużynie.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużyny. Użyj pad kierunkowy, użyj pad, gracz, i użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie. Gracz Wang Lama 840 dołączył do gry. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping rozsuwany mur drużynie.
O, twoja obrona obrywa.
Gracz Leogamer 3018 opuścił grę.
Druga drużyna może teraz wydobywać czerwienit. Twój przeciwnik właśnie nauczył się zbierać czerwienit. Twoi przeciwnicy mogą teraz wydobywać diamenty.
Gracz TPSTHA dołącz gracz i I am Homek i Ping opuścił grę.
Drużyna przeciwna może teraz zbierać diamenty.
Gracz Daft Chemist 5522 dołączył do gry.
Twoje budynki są atakowane.
Gracz Daft Chemist 5522 opuścił grę.
Napastnicy uderzają na przyjazne budynki.
Przycisk wyśrodkuj. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping spawna brukowych golemów drużynie. Gracz Endyfatygebel 84 dołączył do gry. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping ulepsz. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping ulepszenie, płomienie stworzenia drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie.
Twoi przeciwnicy właśnie zyskali możliwość zbierania diamentów.
Przycisk wyśrodkuj.
Twoi przeciwnicy mają teraz dostęp do zbierania węgla. Twoi przeciwnicy mogą teraz wydobywać diamenty. Przeciwna drużyna może teraz zbierać węgiel. Przygotuj się na cięższe ataki. Twój przeciwnik zdobył właśnie umiejętność zbierania żelaza. Teraz twój przeciwnik może wezwać więcej alliów.
Twój przeciwnik może teraz zbierać żelazo.
Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie. Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping zbierz kamień drużynie.
Przeciwnicy atakują twoje linie obrony.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie. Użyj pad, użyj, użyj pad, użyj, użyj, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie.
Tak trzymaj! W końcu przełamiesz obronę przeciwników.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie.
O nie! Twoja baza jest atakowana.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie.
Uważaj, twoja obrona jest atakowana. Wasza baza obrywa. Uważajcie!
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża strzelnicza drużynie.
Drużyna przeciwna właśnie zbudowała wyrzutnię czerwieni.
Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping spawner golemów drużynie.
Robi wrażenie. Twoja baza jest w poważnych tarapatach. Budynki w bazie przeciwników obrywają.
Użyj pad kierunkowy w górę, użyj pad kierunkowy w górę, a użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać, użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać ping wieża uderzeniowa drużynie.
Twoja baza jest w poważnych tarapatach. Twoja baza bardzo obrywa.
Użyj pad kierunkowy w górę, aby wysłać gracz MWPR84 opuścił grę.
Twoja baza jest bardzo bliska zniszczenia.